Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mierzejewskiego, scena teatralna miasta Siedlce. Witam Państwa na naszej letniej scenie artystycznej i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania naszego programu. Przypominam Państwu, że trwają wakacje, a wakacje to Wakacyjna Akademia Talentów, 22. wydanie naszej akademii, tym razem pod hasłem Łowcy Talentów. W najbliższym czasie zajęcia teatralne dla dzieci. Te zajęcia poprowadzi Ula Gotowicka, artystka, aktorka, instruktor teatralny prowadzący teatr Dramma Mia. 13 do 15 lipca te zajęcia będą się odbywały, ale o tym sama artystka.
Drogie dzieci, zapraszam Was na zajęcia teatralne, które odbędą się w ramach Wakacyjnej Akademii Talentów w dniach od 13 do 15 lipca w godzinach od 13 do 15 na scenie Centrum Kultury i Sztuki. Nasza scena nie po raz pierwszy zamieni się w gigantyczny plac zabaw z fragmentami scenografii, z lalkami teatralnymi, maskami, z magicznym światłem ultrafioletowym i ekranem cieniowym. Zaproponuję Wam też parę zabaw teatralnych. Gotowi na zabawę? Pa! Czekam!
Drodzy Państwo, wakacje to nie tylko sezon ogórkowy, to nie tylko wydarzenia letnie, artystyczne, ale to także praca, ciężka praca naszych grup artystycznych. Teatr ES pracował z Agnieszką Wilczyńską nad swoją formą wokalną. Wszystkie inne grupy teatralne wyjeżdżają na zgrupowania, warsztaty po to, żeby na jesieni, we wrześniu ruszyć z wielką pompą i zaprezentować Państwu nowy program.
Lato, wakacje w pełni, a u nas letni festiwal pod muralem, piąta edycja tegoż festiwalu. Stało się to już tradycją, drodzy Państwo, że podczas piątkowych, lipcowych wieczorów spotykamy się tu, na placu nieopodal Centrum Kultury i Sztuki, by dobrze spędzić czas. I w ostatni piątek, 9 lipca, dla Państwa grał zespół Mariachi Los Amigos. To muzyka meksykańska, muzyka południowa, przeboje, utwory, które, jak sądzę, wszyscy dobrze znamy i przy nich się dobrze bawimy. Z powodu niesprzyjającej aury niestety musieliśmy ten koncert przenieść do naszej sali teatralnej. Ale czy było inaczej? Czy było mniej gorąco? Nie, drodzy Państwo. Było niezwykle. Było, zresztą popatrzcie sami, jak było. Kto nie był, niech żałuje.
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna me dicen a dónde voy. Dice: ay, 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 mi amor, ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor, ay, mi morena de mi corazón. Amor, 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 nace de ti, nace de mí, de la esperanza. Amor, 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 nace de Dios para los dos, nació del alma. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. Ay, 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 tocan fluye ríe, les quedan rompanca, subida, casanca y te espinus, que la pie.
Głośniej, głośniej!
Ay, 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 tocan fluye ríe, les quedan rompanca, subida, casanca y te espinus, Está bien. Brawo, brawo, brawo.
Niedzielę natomiast, drodzy Państwo, tu na tej scenie i na tym placu oddajemy teatrowi. To teatralne spotkania pod muralem, nowa forma, która pojawiła się w tym roku. W ostatnią niedzielę więc, 11 lipca o godzinie 15 Teatr ES zaprezentował klasyczne już przedstawienie według klasycznego zresztą tekstu Antoine'a de Saint-Exupéry'ego Mały Książę. Reżyseria Waldemar Koperkiewicz przy współpracy Roberta Protasewicza. Aktorzy to aktorzy Teatru ES. To tekst, to opowieść o tym, że każdy z nas gdzieś tam jest dzieckiem, tylko nie zdaje sobie z tego sprawy. A dzieci? Jak to dzieci? Świat postrzegają zupełnie inaczej niż my dorośli. Na pewno bez tego filtra dorosłości może. Zresztą jak było, zobaczcie Państwo sami.
Narysuj mi baranka.
Skąd, gdzie, jak? Co ty tutaj robisz?
Narysuj mi baranka. Baranka.
Baranka.
Mhm.
Ale ja nie umiem rysować. Bo...
To nic nie szkodzi. Jakaż pani jest piękna.
Dopiero się obudziłam. Przepraszam bardzo. Jestem jeszcze nieuczesana.
<laughs> Nie jesteś zbyt skromna, lecz jakżeż wzruszająca.
Prawda?
Co poradzę, ja mam władzę, pałac, tron i berło złote. Jeśli zechcę, zdławię mądrość, wynagrodzę zaś głupotę. Aha!
Aha!
Ojeje, aha!
Brawo, brawo, brawo!
Brawo!
I jeszcze raz to samo. Zróbcie hałas, jazda! Przed wami stoi! Hej! Przed wami stoi! Przed wami gwiazda!
Teraz konkurs. Ja poproszę do siebie 10 osób odważnych. 10 osób. Powiedzcie mi, moi drodzy, na początek, jak nazywał się główny bohater naszej bajki? Kto powie, ręka do góry? Z tych 15 osób.
Jak się nazywał, pamiętasz?
Książę.
No brawo, proszę bardzo. Dla ciebie płyta i tutaj na tej płycie są także piosenki z tego spektaklu. Będzie można słuchać. Proszę bardzo i siadamy. A teraz powiedzcie mi, jak się nazywał ten taki ktoś, kto miał takie spodnie w kratkę i tak fajnie śpiewał i taki tam tutaj różne dziwne rzeczy robił?
Gwiazda.
Gwiazda, brawa, płyta, proszę bardzo. Jak Państwo wiecie, piąty letni festiwal pod muralem to wieczory piątkowe, lipcowe wieczory piątkowe spędzane tu właśnie na tym placu, bo na tej scenie prezentują się artyści. Kolejna prezentacja artystyczna w najbliższy piątek, 16 lipca, jak zwykle o 21:00 Road 66 to zespół rockowy, zespół grający muzykę tą, którą dobrze znamy, a więc covery, choć nie tylko, covery znanych utworów. A więc, drodzy Państwo, siedleccy muzycy, ci, którzy już kilkadziesiąt lat niektórzy grają, zaprezentują swój kunszt artystyczny. Musicie Państwo to zobaczyć, musicie być, tym bardziej, że co, wstęp jest wolny. Kolejna prezentacja teatralnych spotkań pod muralem to najbliższa niedziela, 18 lipca. Drodzy Państwo, tym razem Gratka, dwa przedstawienia. O godzinie 15 w Oczy mi patrz, recital Samanty, to spektakl dla młodzieży dorosłych, to o godzinie 15, natomiast o godzinie 20 chcieliśmy Państwu zaprezentować i zaprosić Was na spektakl pod tytułem Kantata na cztery skrzydła. To spektakl w reżyserii Waldemara Koperkiewicza, spektakl z udziałem Urszuli Gotowickiej, Macieja Czapskiego i Roberta Protasewicza. To spektakl, który jest spektaklem klasycznym już na naszej scenie, ze znakomitym tekstem. To spektakl, z którego, jak myślę, dowiecie się Państwo wiele ciekawych rzeczy o sobie, tych, o których nawet nie podejrzewaliście, że tak jest. Zapraszam. I to już wszystko w tym letnim, wakacyjnym wydaniu naszego programu. Pamiętajcie Państwo, w piątkowe i niedzielne wieczory lipca spotykamy się tu, na placu pod muralem. Ale szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej, na naszym profilu na Facebooku. Również przypominam i zachęcam do subskrybowania kanału na YouTubie. Wszędzie tam przecież, drodzy Państwo, zamieszczamy informacje o wydarzeniach artystycznych, które dla Was przygotowujemy. Czyli co? Widzimy się pod muralem? Zapraszam.